Witajcie widzowie w naszym cośrodowym międzyrajdowym spotkaniu. Zaczynamy wszystko tym razem od omówienia Rajdu Śląska, kolejnej rundy rajdowych Mistrzostw Polski, która odbyła się w miniony weekend, a w zasadzie to już w przedweekendzie, dlatego że wszystko zaczęło się w piątek rano odcinkiem testowym, na którym najszybsi byli Sylwester Płachytka z Jackiem Nowaczewskim, drugi czas dla Jarosława i Marcina Szejów, a podium, nazwijmy to testowe, dla Wróblewskiego i Wróbla. Tego samego dnia wieczorem odbył się pokazowy odcinek ulicami Katowic w okolicach Spodka o Puchar Prezydenta Katowic. Pokazowy dlatego, że jego wyniki nie były wliczane do klasyfikacji generalnej rajdu, natomiast załogi były zobligowane, żeby w nim wystartować, w związku z czym była to uczta dla kibiców, też byłem i w tym momencie widzicie przebitki z tego wydarzenia. Na sobotę organizatorzy przewidzieli siedem odcinków specjalnych, to całkiem sporo jak na Mistrzostwa Polski, zwłaszcza że dzielimy rajd na dwa dni. I na tym pierwszym odcinku, który rozegrany został w sobotę, najszybsi na testowym Płachytka Nowaczewski wypadają z trasy i nie mogą kontynuować rajdu, w związku z czym pierwszym liderem zostaje Tom Kristensson z Andreasem Johanssonem. Oni zostają pierwszymi liderami, bo właśnie wygrywają ten pierwszy odcinek. Za nimi Szejowie i Grzyb z Biniendą. O S drugi wygrywa Zbyszek Gabryś z Danielem Dymurskim i jest na tyle szybszy od reszty, że to on obejmuje prowadzenie w całym rajdzie. Nie wszyscy trafiają z ustawieniami. Jest sucho, bardzo dużo osób myślało, że będzie mokro. Oczywiście miejscami mokro jest, ale nie ma takiego deszczu, na jaki wszyscy liczyli. Efektem czego poranną pętlę zwycięstwem O S-owym kończą Szejowie i to oni zostają trzecimi liderami rajdu na trzy odcinki specjalne. W czołówce cały czas było ciasno, no bo pogoda rozkładała tutaj karty. Popołudnie od zwycięstwa O S-owego rozpoczynają Kacper Wróblewski z Kubą Wróblem, którzy rano właśnie mieli duże problemy z tym, żeby dobrze ustawić samochód, a w zasadzie po prostu nie ustawili dobrze samochodu. Pozwala im to awansować na piąte miejsce, a trzeci Christensen o jedną dziesiątą sekundy przejmuje prowadzenie od Szejów. Wyżej wymieniona dwójka na O S-ie piątym również remisuje, więc Kacper Wróblewski, można powiedzieć, wygrywa swój pierwszy O S, ale tym razem ex aequo z Christensenem. Odcinek szósty przynosi przetasowania w czołowej czwórce. Z trzeciego na drugie awansuje Grzesiek Grzyb, a z kolei z piątego na czwarte awansuje Kacper Wróblewski. Ostatni odcinek dnia to na Błoniach Stadionu Śląskiego taki super O S znowu pokazowy, od którego z kolei rok temu rozpoczynał się ten rajd i ten odcinek pada łupem załogi Biśkiniewicz-Siatkowski. Dla Łukasza jest to pierwsze zwycięstwo O S-owe w tym rajdzie. Na koniec dnia Tom Kristensson z Andreasem Johanssonem prowadzą o jedną i jedną dziesiątą sekundy nad Grzybem i Biniendą. Szejowie nadal są na podium pięć i siedem dziesiątych sekundy dalej. Kacper Wróblewski z Kubą Wróblem trzynaście i dziewięć dziesiątych sekundy na czwartym miejscu. Gabryś Dymurski spadli z pierwszego miejsca aż na piąte, dwadzieścia dwie sekundy straty. Niedziela to kolejne pięć odcinków specjalnych. Pierwszy z nich przynosi kolejną zmianę lidera. Tym razem to Grzesiek Grzyb z Adamem Biniendą obejmują prowadzenie w rajdzie i oni już tego prowadzenia do końca rajdu nie oddadzą. Tom Kristensson zajmuje dopiero siódme miejsce na tym odcinku specjalnym, no i to sprawia, że właśnie to prowadzenie tra- traci.
Wróblewski i Gabryś awansują odpowiednio na trzecie i czwarte miejsce, spytając, spychając na piąte Szejów. O S dziewięć to kolejny triumf Grześka Grzyba, który utwierdza się w tym, że to on będzie ten, ten rajd wygrywał. Christensen traci na tym odcinku aż jedenaście sekund. Natomiast to jest dopiero połowa tego, ile dzieliło Kacpra Wróblewskiego od niego, który to awansując na trzecie miejsce nadal ma dość dużą odległość do poprzedzającej go szwedzkiej załogi. Na odcinku dziesiątym załogi czołówki są zdziesiątkowane dosłownie, bo z rajdu odpadają Szejowie, odpadają Byśkiniewicz z Siatkowskim, a także Dariusz Poloński z Łukaszem Sitkiem, którzy też byli w czołówce, i jadący w Super Rally Sylwester Płachytka. Oni wrócili w Super Rally, dla nich to zdecydowanie będzie weekend, którego nie będą dobrze wspominać. Sam odcinek dziesiąty pada łupem Toma Kristensena, ale tu jest niewielka przewaga i to Grzesiek Grzyb wygrywa kolejny O S, a odcinek dwunasty, czyli Power Stage, znowu pada łupem Rzeszowianina, za nim Kacper Wróblewski i Tom Kristensen. Cały rajd dla Grześka Grzyba z Adamem Biniędą, za nim liderzy R S M P Tom Kristensen z Johan-, Andreasem Johanssonem, trzeci Kacper Wróblewski z Kubą Wróblem, czyli ta trójka, która walczy o Mistrzostwo Polski, oni cały czas mają tą teoretyczną szansę na zdobycie mistrzostwa. Ta trójka była też na podium Power Stage'a i całego rajdu. Rajdowe Mistrzostwa Polski w tym momencie wyglądają całkiem ciekawie, dlatego że na dwa rajdy przed końcem Tom Kristensen ma sto sześćdziesiąt pięć punktów, ale to jest tylko sześć punktów przewagi nad Grześkiem Grzybem. trzydzieści dwa oczka mniej ma Kacper Wróblewski, ale to znowu nie jest dużo, jeśli weźmiemy pod uwagę, że do zdobycia jest cały czas sześćdziesiąt punktów. Kolejny rajd to rajd Wisły, ten rajd powraca do R S M P i on już za trzy tygodnie. A teraz przechodzimy do dalszych wiadomości rajdowych. E, około dwa miesiące temu wspominałem Wam, że według mnie najlepszym rozwiązaniem na przyszły sezon byłoby przejście Otta Tanaka do innego zespołu i wskazywałem na M-Sport. Na M-Sport dlatego, że Toyota to były pracodawca Tanaka, e, z nim nie rozstał się chyba w najlepszych relacjach, natomiast w M-Sporcie do tej pory Tanak miał swoje, najwięcej swoich szans na dobre wyniki i Puma to jest samochód, który może wygrywać, co zostało udowodnione już kilka razy w ciągu tego sezonu. Brakuje im tylko trochę niezawodności, nad czym myślę, że popracują w zimowej przerwie i w przyszłym roku będą jeszcze silniejsi. Zatem Tanak do M-Sportu jest to wielce prawdopodobne i mówił o tym też Malcolm Wilson, który liczy na to, że uda mu się ściągnąć Tanaka. Mówią o tym też coraz częściej media, zwłaszcza spekulując pod kątem tego, co działo się przez ostatnie dwie rundy W R C. Przypomnę Wam, że w Belgii Thierry Neuville prawie że pokłócił się z Tanakiem, twierdząc, że Ott oszukuje, ściemnia na temat tego, że coś mu w samochodzie nie gra, a potem wygrywa O S-y. Ott oczywiście odpowiedział na to swoją jakąś tam ciętą ripostą, już do tego nie wracajmy. Natomiast teraz podczas rajdu Grecji znowu doszło do konfliktu na linii Ott Tanak, kierownictwo Hyundai'a, może nie do końca Thierry Neuville, ale kierownictwo Hyundai'a, kiedy to w niedzielę rano dostali team orders, żeby zachować pozycję. Błąd Hyundai'a strategiczny, bo walczą cały czas o obydwa tytuły i gdyby dostał e, Neuville polecenie przepuszczenia Otta, to taki team orders miałby sens, dlatego że Ott jest w bezpośrednim jeszcze pojedynku z Kalle Rovanperą, który w jakimś, z jakiegoś powodu popełnia ostatnio błędy. Możliwe, że za duża presja na nim ciąży w związku z tym, że jest no, na przedpolu zdobycia tego swojego pierwszego tytułu. A w ten sposób, nie zamieniając ich miejscami, można powiedzieć, że Hyundai odebrał Oitowi sześć punktów, które mogą być kluczowe na koniec sezonu w Japonii. No i w tym momencie Ott był bardzo niezadowolony z tego, powiedział to głośno. Ostatnio powiedział, że Mossend nie powinien być w zasadzie szefem zespołu, powinien skupić się na silnikach, bo to mu najlepiej wychodzi. Te wszystkie rzeczy połączone z tymi niesnaskami z Thierrym sprawiają, że dla Oita lepszym miejscem byłoby chyba inne auto niż Hyundai. No i sumarycznie też biorąc te ostatnie lata, raczej nie Toyota, więc Puma. To by też otworzyło drogę Hyundaiowi do poszukiwania kolejnego kierowcy i tu znowu jest to, o czym mówiłem. Elfyn Evans powinien przejść do Hyundai'a, dlatego że przy Kalle Rovanperze on mistrzem świata z Toyotą na pewno nie zostanie. To oczywiście są wszystko takie dywagacje, te takie ostrzejsze okresy w zespołach zdarzały się i w przeszłości. Było tak chociażby w dwa tysiące jedenastym roku, kiedy Sebastian Ogier no, dość otwarcie skonfliktował się z Sebastianem Loebem, co miało miejsce chyba takie apogeum tego konfliktu podczas rajdu Niemiec dwa tysiące jedenastego, kiedy to Ogier został poproszony przez zespół o to, żeby nie walczył z Loebem, po czym jak Loeb złapał kapcia na Panzerplacu, no to Ogier z siłą rzeczy wygrał rajd, ale i tak Loeb pokazał klasę wtedy, pokazał taką sportową złość, wygrywając na niespełna czterokilometrowym odcinku specjalnym o dwie sekundy z Ogierem, pokonując go po prostu, to, to w ogóle obaj jechali wtedy ten rajd niesamowicie, ja byłem na tym rajdzie i to, co oni robili w porównaniu z resztą stawki, oni pod koniec rajdu mieli kilka sekund między sobą i ponad dwie minuty przewagi do trzeciego na mecie, ale tak niesamowitą przewagę wypracowali, tak się cieli. No i y, niestety Ogier <laughs> wygrał wtedy te Niemcy, przerywając zwycięskie pasmo Loeba trwające od dwa tysiące drugiego roku i do którego jeszcze Loeb wrócił w kolejnych latach. Ale dobrze, zeszliśmy troszeczkę z tematu, wróćmy jeszcze właśnie do Loeba, do tego, co mówił na temat swojego startu. No i mówił o tym, że Puma zdecydowanie ma potencjał na wygrywanie, jest świetnym samochodem, bardzo, bardzo szybkim. Trzeba jeszcze popracować nad niezawodnością, ale stare porzekadło rajdowe mówi, że tworząc samochód, lepiej, żeby on od razu był bardzo szybki, a był troszeczkę zawodny, bo nad niezawodnością można popracować. Odwrotnie było w przypadku Suzuki S X cztery W R C czy Mini W R C. Obydwa te samochody były bardzo niezawodne jak na nowe konstrukcje, kiedy weszły, natomiast nie miały prędkości. Ważniejsze jest, żeby auto było szybkie niż niezawodne. Puma jest szybka. Teraz czas popracować nad niezawodnością, tak mówi Loeb. No i mówi też, że bardzo chętnie wystartuje w przyszłym roku w częściowym programie, bo jazda Pumą sprawia mu bardzo dużo frajdy, nawet więcej niż jazda i dwudziestką w poprzednich dwóch latach.
Finał W R C odbędzie się w rajdzie Japonii. Rajd Japonii odkrył swoje karty. W rajdzie Japonii będziemy mieli dziewiętnaście odcinków specjalnych, dwieście osiemdziesiąt kilometrów O S-owych, w czwartek odcinek testowy i Super O S, w piątek najdłuższy dzień sto trzydzieści kilometrów, w sobotę osiemdziesiąt i w niedzielę siedemdziesiąt. siedemdziesiąt kilometrów nie brzmi jakoś imponująco, ale popatrzcie, to jest zaledwie dziesięć mniej niż w sobotę. Zatem mamy dwa bardzo równe dni ścigania, w trakcie których dużo się może zdarzyć. Pięć odcinków w niedzielę, naprawdę to jest przemyślany i myślę dobrze pomyślany, dobrze z-, na chwilę obecną zaplanowany finał sezonu. Do finału jeszcze trochę, więc na koniec jeszcze tylko taka informacja, że w rajdzie Hiszpanii, w rajdzie Katalonii trzecią załogą w Hyundaiu będzie Dani Sordo z Candido Carrerą i będzie to prawdopodobnie pożegnanie Hiszpana z W R C. To wszystko, co miałem dla Was przygotowane w tym tygodniu w rajdowym vlogu. Mam nadzieję, że było to dla Was ciekawe. Od razu uprzedzam, w najbliższą sobotę materiału nie będzie. Wyjeżdżam z rodziną odpocząć, wprawdzie aktywnie odpocząć i też z tego, co będziemy robić, powstanie film, ale najbliższa sobota od Motopasji przerwa. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i do zobaczenia.